Także okres zimowy już się tutaj kończy. Jeżeli możemy to nazwać zimą, bo zima jest taka sama jak cały czas, jak tutaj widzicie w tej chwili, co wam pokazuję. Jedynie w górach jest wysoko, w górach tam widać dużo śniegu. I to jest na tyle, co tutaj w Vancouver zimą mamy. Chociaż mieliśmy jednego razu tutaj nawet 3 cm śniegu w tym roku i w nocy były przymrozki do minus 3 stopni przez 3 razy. I to było cała nasza zima. Dlatego wam to pokazuję, jak tu jest, i wybieramy się teraz nad morze, bo siedzimy teraz więcej w domu niż zwykle, bo nie chce się wychodzić nigdzie za bardzo, chyba że trzeba, bo wszędzie trzeba w sklepach zakładać kagańce, a to nie jest dla zdrowia. Także dzisiaj jedziemy ponownie nad morze, poddychać świeżym powietrzem, bo tutaj przynajmniej u nas w British Columbia nie potrzebujemy nosić kagańców na twarzy, chodząc po ulicach na otwartym powietrzu, jedynie w sklepach. Także jedziemy nad morze, zobaczymy, co się będzie działo. Zresztą jak się tak siedzi dość długo w domu, bo ja nie pracuję teraz, jestem już, powiedzmy, emeryt, aż trudno to wypowiedzieć, że emeryt. Bo jak kiedyś z dawna patrzyłem na ludzi starszych, to rzeczywiście widziałem w nich ludzi starszych, a teraz jak jestem w podobnym wieku, to tego nie widzę. Po prostu tak się nasz pogląd wygląda. Może dlatego, że niektórzy czują się starszymi na prostu i ja naprawdę nie czuję się, że mam aż tyle lat, żeby być emerytem. Po prostu ciągle mam głupoty w głowie. Nie wiem, czy kiedyś zmądrzeję, może kiedyś zmądrzeję, ale to już braknie czasu, żebym zmądrzał. No ale nie w tym, że widzicie, trochę to wideo nie jest za bardzo przejrzyste, nie jest zbyt kolorowe, dlatego że było troszkę pochmurnie, zachmurzone troszeczkę było i ten odblask, taki cień pada na obraz i tego dokładnie nie widać. Ale niestety, jak jest, tak jest, musimy się do tego przyzwyczaić. Także jedziemy tutaj na parking, jak widzicie, dość dużo ludzi tutaj jest. Jest dopiero początek kwietnia.
Dobrze jest, że mamy blisko te morze, to w każdej chwili możemy podjechać. A tutaj pokazuję cały ten bulwar nadmorski, cały ten. Wiele razy już to nagrywałem, a może nie w całości. Tym razem chcę to pokazać, jak wygląda całe to wzgórze. Jakie te piękne domki są, a jeszcze piękniejsze są ceny tych domków. Tutaj bez jednego czy kilku milionów nie ma co marzyć o domu. Nie mówię milionie, bo 1 milion to jest za mało, żeby jeden z tych domków tutaj mieć. Także ceny mamy kolosalne i nadal idą w górę. Nawet teraz w tej pandemii ceny idą w górę, bo ludzie dostają darmowe pieniądze i myślą, że te pieniądze będą otrzymali cały czas. Dlatego niestety świat się dzieli na głupich i mądrych. Także tak to wygląda. Dużo ludzi, jak tu zauważyłem, chodzi w maskach, w kagańcach, ale nie muszą, dlatego ja się dziwię tutaj, że idąc nad morze, i tutaj nie wszyscy mają maski, ale bardzo dużo ludzi, jak widzicie, chodzi tutaj w maskach. Następnie chcę pokazać wszystkie góry dookoła, jakie tutaj są. Nagrywałem kiedyś, ale może to były pojedyncze ujęcia, a tym razem idę cały szereg gór. <coughs> Przepraszam. Także to są wielkie połacie gór. W Polsce wiem, że macie Tatry, Tatry są piękne, Gubałówka, Zakopane, ale to jest bardzo mała powierzchnia, bardzo mały urywek tego, co tutaj jest. Te góry też są do wysokości 3000 km, zależy które. Także jest na co popatrzeć, siedząc na plaży i nad morzem. Czego niestety nie wszędzie można być i nad morzem, i w górach, także to raczej się nie spotyka. Dlatego jestem wygrany w tej sytuacji, że mogę być i tu, i tam. Zobaczcie, ile tutaj ludzi jest normalnie wystraszonych. Ja nazywam to ludzie wystraszeni. Bo rozumiem, jak idzie w sklepie założyć, ale tutaj nad morze po to się przychodzi, żeby poddychać świeżym powietrzem. Ale niestety każdy ma swój rozum i wie, co robi.
Można się troszkę uśmiać, troszkę uśmiechnąć. O, tutaj ten jeden tutaj, cała rodzina właściwie łowi i kraby. Ja niestety tych morskich rzeczy nie lubię za bardzo. Właśnie pierwszy raz jadłem raka, jak byłem na Hawajach na statku. Wtedy nie miałem wyjścia, po prostu wstyd mi było i zjadłem. Ale nie byłem w tym specjalnie zachwycony.
And of course now
Także troszkę ludzi chodzi, nie jest mało, bo to jest akurat dzień, nie, to jest, nie jest weekend, to jest w ciągu tygodnia. Łowią ryby, ale ja nie jestem rybak. Zjem rybę, ale rzadko. Gdzie by nie popatrzył, to są ciekawe widoki. Tutaj nie było za bardzo słońca, słońce się schowało za chmurami. A tu, gdzie jest więcej słońca, jest lepszy obraz i ładniej to widać. Ja tutaj chciałem wam pokazać stary samochód. Tutaj wyjeżdżałem z parkingu. O, ten jasno-zielony. Podobał mi się, takim jechałem na Kubie 200 km do Hawany. Zobaczyć Hawanę, ale nie byłem tym samochodem zachwycony. Jest piękniejszy na zewnątrz niż w środku. Zapamiętajcie, że takie samochody robił Związek Radziecki, to się nazywał Moskwicz. To była licencja wykradziona z Ameryki. Jak to sobie przyjechałem z Ameryki, to właśnie widzę te podobieństwo Moskwicza radzieckiego z dawnych lat i tutaj Chevroleta amerykańskiego z lat 60. Po prostu ta licencja została wykradziona, tak jak samo licencja pierwszego polskiego samochodu Warszawy. Warszawa to nie była licencja rosyjska, tylko amerykańska. Mówię tak dlatego, że widziałem tutaj taką Warszawę nie pierwszy raz tutaj w Kanadzie, dlatego tak jakbym widział polską Warszawę z dawnych lat, dlatego twierdzę, że to nie była żadna rosyjska konstrukcja tego samochodu. Tak jak wszystko do tej pory, Ruscy zawsze byli najlepsi w tym względzie, nie musieli pracować, kreślić różnych, żeby O, tutaj zobaczcie, tutaj kwitnie po prawej stronie już drzewo. U nas kwitną już drzewa. Tutaj ludzie siedzą, nie przejmują się niczym, żadnymi wirusami, jedzą, widzicie. Jak się siedzi, to nie potrzeba maski nawet, ale to jest na dworze, te maski są niepotrzebne i tak tutaj widać ludzie chodzą. A tutaj byliśmy na galerii, przejść się trochę po sklepach, odchamić, bo jak się siedzi w domu, zawsze coś brakuje. Tutaj jest w Langley, w dzielnicy w Langley i tutaj wam pokazuję, o, nawet jest tutaj u nas McDonald's. To tyle, dziękuję, do usłyszenia.